A więc witam w kolejnym odcinku. <clears throat> Jest to drugi odcinek z serii o
Didn't ask you to be here. Best you went. The door's clear.
Back 4 Blood na moim kanale.
Survive.
Widzimy, tutaj jest jakiś potwór, co go tutaj przedstawiają. Tylko pytanie, czy on nas tutaj dojdzie. Nie mogę się wysłowić. Od razu byśmy sobie wzięli tak, to ulepszenie, to ulepszenie byśmy sobie włączyli. To też i reszta nam nie jest potrzebna, tak. Nie wiem, czy dobrze, że wziąłem to ulepszenie. Zmieniam chyba zdanie jednak, bo jest ono bez sensu na moje tutaj aktualne potrzeby. Mogę je sprzedać i wziąć sobie zwykłe? Chyba nie, ale mogę sobie ulepszyć się w ten sposób. Więc niestety trzeba będzie sobie poradzić z tym, co mamy. Jest bez sensu, bo patrzcie, jak ono ma zbliżenie robi. My nie potrzebujemy nic, co im będzie robiło takiego aż zbliżenia. Pyk, pyk. Jeszcze, że jakby to była snajperka, to spoko, ale to nie jest snajperka. To jest zwykłe w sumie. Chociaż jakby są na takie dalekie odległości, powiem wam, nawet wydaje się spoko. Jakby mi oni pilnowali pleców, to na spokojnie, no. Patrzcie, jak idzie. Tak. Co tu się wyprawia? O, tu się coś wydobywa, widzę. Tu pewnie wychodzi ten stworek właśnie, co my go musimy zdjąć. No, trochę jest duży. Trochę jest duży, ale dzięki temu, że mamy to zbliżenie, możemy go klepać w tych miejscach, co trzeba go klepać. No, dawać go. Dawać go. Po plecach. On się zaraz powinien schować. No, chowasz się, czy się nie chowasz? Tak, no. Przez to, że on jest taki duży, to jest strasznie powolny, no. Tak, widzicie? Chowa się. Dzięki czemu my sobie po prostu możemy iść dalej. Pozbieramy to, coś tu się dzieje fajnego. W sumie amunicja tylko taka, co nam się tu przyda. Tak, idziemy dalej. Tutaj mamy jakichś zombiaków. Tak, tam jest jeden zagubiony. Był, ci sobie mi nie przeszkadzają. Możemy jechać dalej. Tam stoi, o. Tam stoi ten duży. Ale to ma rozrzut, powiem wam. Słyszę tutaj zombiaka po prawej. Co ty mi tu robisz, gościu? Pomyliło ci się coś chyba. No, to jest, co to było? Nawet nie wiem. Nie wiem, bo oni się różnią. Niektórzy skaczą, plują, niektóre nie. Pyk, pyk, pyk. Dalej, pyk. Reload. Nie pluj na mnie tylko. Ty tutaj mi się wykończaj. Okej, idziemy dalej. Reload. O, jeszcze ten mi tu biegnie. Tak, to jest Exploder, czyli wybuchający. Tak, leży, jedziemy dalej. Ale ich tu chodzi, tych dużych w sumie. Ty, co ty chcesz mi tu wejść może jeszcze?
Tak, leży, dawaj tę amunicję. Dobrze, te boty w sumie chodzą za mną i tutaj uzupełniają mi amunicję. O, słyszę tego skoczka.
Can't have you bleeding to death now.
Gdzieś słyszę tu skoczka, pewnie tutaj siedzi.
Over here!
Tak, przez to, że my tak zbliżamy tą broń do siebie, do twarzy, to problem jest taki, że nie widzimy, co się dzieje dookoła nas. A przez to możemy dostać baty. Więc w takim razie lekki karabin maszynowy powinien wyjaśnić sprawę. No, czyżby tu był ten duży gdzieś?
Getting a bad case of deja vu.
Tak, tam jest. No, chodź tu.
You know, deja vu. Been there, done that. Had a dream that I was a fly trapped in a dome.
O, leży. Dobra.
A hand reached in, then
Dalej. Naciśnij V, żeby zniszczyć.
squished me against the glass.
Już nie zniszczę tego chyba rękami.
So glad I don't.
Ty, zniszczyłem to rękami. Ty, fajna ta broń. Ale ona siepie. Tak właśnie. Aha, mam dwa tylko pociski. Idziemy dalej. Dobra, długo się strasznie przeładowuje, ale nie ma takiego rozrzutu. Tak. Nie ma takiego rozrzutu, praktycznie w ogóle nie ma rozrzutu. O, zbieramy tutaj tą mementa. Nie wiem, co one tu dają. Tamtędy nie idziemy, chyba że oni tamtędy wejdą. O. Gościu.
Guess that's mine.
Dawać mi tu amunicję i pakujemy się z wszystkim, co tu mamy. Tu go też nie rozwalamy. No, damy radę go zdjąć, zanim do mnie dobiegnie? Damy radę. Zostało nam 14 pocisków. Masło orzechowe, dawaj resztę.
Or coming in.
Czyli on nie przeładuje się jak ten. Jak jemy, to on się nie przeładuje.
Thought I saw something over there.
Dobra, otwieraj te drzwi lepiej tutaj, a nie. Tak, tak, dawaj, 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 dawaj. Ta broń tutaj zostaje. Celownik holograficzny w sumie moglibyśmy wziąć, ale nie możemy. Możemy się uleczyć z apteczki. Dobra, i możemy iść dalej. Dobra, w sumie nawet szybko poszło tutaj. Aha, teraz będziemy walczyć z tym ogrem tutaj z powrotem.
You see that?
No, niestety będziemy z tym ogrem tutaj się klepać. No. Weźcie mnie tu coverujcie, jak otwieram te skrzynki. Tak, tu pewnie ci duży nagle przyjdą. O, jest tam ten duży. Ale nie zdążył tu nawet wejść. No.
This is not what you were trained for.
No, przeładowywuj tu. Dobra. Tu nawet nie trzeba aż tak zbliżać ekranu. O, tam jest ten duży jeszcze. No, najgorzej jest taki problem, że jak mi się nagle... O właśnie. I teraz jest strasznie długi ekran, obszar na przeładowanie. To jest OP broń, ale kurczę, przeładowuje się strasznie długo. Dobra. Pokaż mi się tu ogrze.
This place feels like pineapple on pizza.
Czy on tutaj nie... A nie, właśnie miałem mówić, czy on tu nie wychodzi. Ale jednak wychodzi.
Gotta have a weakness.
No masz słabość i mają na brzuchu, więc walcie w brzuch. Dobra.
How do I get myself
On się tutaj tak szybko zbliży? Nie zbliży się tutaj.
Watch out!
No, dobrze w niego wchodzi. Dobrze w niego wchodzi. I zmieniamy broń. I tą bronią go załatwiamy. O, patrzcie, jak szybko padł. Siu, i gościa nie ma. Dawaj amunicję. Reload walimy z tego. Tutaj nie widzę żadnych zombie na razie. Co jest? Ale mi to niepotrzebne przecież. Po co mi to? Tak, i tutaj rozsiepiemy ich, tutaj tego gościa też, jak się da. Dało się. Co, za nami coś idzie? Boomer był za nami. Tak go w sumie słyszałem, nie powiem, że nie. Ale myślałem, że sobie w trójkę poradzą. Tak. Dobra, idziemy dalej. Co tutaj mamy? Ktoś mnie tu będzie atakował? W sumie zombiak, ale dostał strzała. Jeszcze chodzi? To już przestał. Ammo for me? Thank you. Gimme. No, no, no.
Our luck continues.
Tak, kontynuujmy. Tamtego na razie trzeba zdjąć, bo mnie będzie denerwował. I tu chodzi. O właśnie, ten chodzi i jeszcze w tego musiałbym włożyć resztę amunicji. Jest wrzucone, ok. Resztę musicie sobie przypilnować. Ja mam w ogóle jakiś chyba ulepszony magazynek strasznie. Lekki magazynek podłużny. Dobra, dobra, oni mi tu nawet nie będą mogli wejść. <clears throat> Tu będziecie musieli zejść na dół najwidoczniej, żeby się dostać do schronu.
This.
Co tutaj jest? Aha, dobrze, że oni chodzą, bo jakbym z graczami grał, to oni by tego w sumie nie znaleźli, nie? A ci... Tak, i przez to mi się tu pewnie wbije horda, czy nie? Gościu, no chodź tu, walnij mnie, spróbuj mnie przynajmniej walnąć. No widzisz, prawie było, prawie by ci się udało. Dobra, wchodzimy tu. Leżysz. Leżysz. Jest coś tu, co możemy zebrać? Jest trochę hajsu. Reszta mi się nie przyda, idziemy dalej. Słyszę jeszcze jakiegoś śmieszka tu gdzieś w okolicy, ale to już nie ma znaczenia, bo jesteśmy w bunkrze, w sensie w schronie. Więc dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka wraz ze mną. Zapraszam do następnego odcinka z następnej misji już niedługo. Trzymajcie się, cześć!